Przejdźmy w takim razie do tego pierwszego turnieju, który aż mi powiem ci szczerze, że ten początek, włączyłem sobie za 3 minuty start pierwszego biegu praktycznie. Jak tylko usłyszałem o wykluczeniu Bartosza Zmarzlika i nie znając jeszcze regulaminu, szczerze mówiąc, dokładnie opisującego to, za co go wykluczono, no to popadłem w depresję, która trwała 5 minut, ale jak tylko zobaczyłem w relacji twitterowej, że jednak coś się tam dzieje, to włączyłem, jednak stare uprzedzenia, czy stare jednak ciągoty wygrały. No i dojechałem ten turniej do końca, bo od tego zaczniemy, kochani, od tego wykluczenia, ale potem jak zacząłem czytać, zwłaszcza w niedzielę wieczorem już i o tych wszystkich zawiłościach regulaminowych, to powiem ci szczerze, że zdurniałem jeszcze bardziej niż na początku. A jak to się ma z tobą?
To znaczy ja się za bardzo nie zagłębiałem, nie wiem jak wy, czy wy tak jak z Darkiem, ale dla mnie to było tak oczywiste czarno na białym, że jakby się nie zagłębiałem.
A, czyli ja ci wszystko opowiem.
No założył zły strój i nie wypuścili go, bo tak jest w regulaminie. Nie wiem, co tam jeszcze, Darku, za sekrety wyciągnąłeś z tego regulaminu.
To znaczy generalnie już mówię, to jeżeli ja tylko mówię, co przeczytałem w wielu źródłach, a czy one się mylą w interpretacji, czy nie, to już wam na przykład rozsądzić, kochani.
Pochwal się. No.
Jest tam zapis, który na tej samej stronie, gdzie jest napisane, że kara za zakrycie brak plastronu, brak numeru, brak kewlaru i tak dalej, to jest tam 600 funta, plus oczywiście wyrzucenie z turnieju, ale jest napisane u góry, że te kary są w gestii tak naprawdę tej osoby decyzyjnej i można tam adekwatnie je przyznać do przewinienia. To jest raz. Dwa, ktoś wyciągnął też taki zapis, że tam zawodnik chyba do 30 minut po turnieju musi jeszcze być w kewlarze. Jakoś tak jest, nie wiem, jeszcze kamerują tam ludzie i tak dalej. Natomiast jak ma się do tego na przykład niewykluczenie Andersa Thomsena, który przejechał się po motocyklem po torze w samych bokserkach, jockstrapach, i generalnie tam, ale już tak na serio, właśnie, Zmarzlik wypowiadał się bardzo tak zachowawczo o tym, ale słychać głosy, że tam naprawdę w parkingu się kotłowało, były przepychanki i ktoś zadecydował, że nie ma gadki w ogóle.
Aha, no ja, wiesz co,
Tony Olsson podobno.
no właśnie widzisz, czyli to dużo tych interpretacji dochodzi do tego całego obrazu, tak? No bo tak jak mówisz, jeżeli już zgodnie z literą prawa, no to wiadomo, że tego Thomsena na przykład trzeba było wykluczyć w zeszłym roku, a w tym roku faktycznie wtedy Bartek by był słusznie ukarany. Można by powiedzieć, że wszyscy są porówno, tak?
Mm.
Wiadomo, że chyba
No właśnie, czy tu w ogóle istnieje precedens?
Co by się nie działo, no chyba nie, ale co by się nie działo, to na przykład w meczu Polonii Bydgoszcz z Rowem Rybnik, tam Tomasz Gollob mówi, że on zawsze pilnował, zawsze pilnował, żeby to wszystko było na miejscu złożone, założone tak jak może być, jakby
No. No.
99,99999% żużlowców to robiło do tej pory, panie Tomku, więc nie jesteś, panie, tutaj chodzącą o alfą i omegą, która tylko jedyna tak się wybijała, bo to prawdopodobnie, tak jak mówisz, Darku, pierwszy przypadek w ogóle w historii, żeby wykluczyć za takie coś.
No.
To nie są nieregulaminowe stroje, jak w przypadku skoczków narciarskich, których tam mnogo się wyklucza z praktycznie każdego turnieju.
Mm.
Więc no tutaj tłumaczenia Bartka są moim zdaniem jednoznaczne. Pokajał się, zrozumiał, wie, że taka jest jego jest wina i tak naprawdę nic się tutaj z tym nie da zrobić, a można sobie wiadomo szukać, bo wiadomo, każdy z nas chciał, żeby już w tym Vojens triumfował, ale tak to wiadomo, że tego nie chcielibyśmy, tak, ale mamy jednak dodatkowe emocje w Toruniu, jakby nie było.
Dokładnie. Ja chciałem tylko do tego tematu dorzucić to, że często słyszę na przykład o różnych fundacjach, to nie a propos żużla, do których można się zwrócić, jak na przykład się zawarło niekorzystny kredyt, czyli podpisało się umowę, zgodziło się na regulamin, po czym jest jakieś ciało odwoławcze poprzez fundację, gdzie można generalnie dostać tę kasę, bo stwierdzi ten czy inny urząd, czy sąd, że to jest w ogóle nie halo i to jest kara niewspółmierna, czy procent jakiś niewspółmierny.
Mhm.
I szkoda, że niestety w porównaniu do tych największych sportów motorowych, to ci, którzy zarządzają światowym żużlem, to w porównaniu tacy koniuszy trochę, przy takim połowie szacunku dla nich, bo mam z nimi na pieńku. Natomiast tutaj nie ma jak się odwołać do tego i Eryk Jóźwiak się chciał, menadżer Wybrzeża, tam boksować ze mną na Twitterze, wmawiając mi, że ja go rozumiem, że to słuchaj, trzeba, trudno, ty albo się odnajdujesz w regulaminie, albo się nie odnajdujesz, ale trzeba oczywiście stosować się. Ja mówię, no tak, stosować się, ale i też sprawy zmieniać, jeżeli są jakieś głupie rzeczy i myślę, że kara jest zupełnie niewspółmierna. Matko Boska, tam babcia Lindgrenowa z babcią Madsonową oglądały te kwalifikacje i tam naprawdę to nie była jakaś taka strata wizerunkowa, żeby potem strzelić. Albo promujemy Fredkę Lindgrena, albo promujemy Grand Prix i sobie nie strzelamy w stopę i zawodnika, który inaczej, dzięki jego przewinieniu nikt jakby, on nie jakieś korzyści nie odniósł, ani nikt nie stracił.
No tak, tylko że wiesz, tak jak było wprowadzenie Speedway of Nations zamiast drużynowego Pucharu Świata, żeby tylko dojść tych Polaków, tak, docisnąć ich, żeby ci Rosjanie czy zawodnicze, czy można powiedzieć drużyny dwuosobowe, bo tak naprawdę z takich się głównie składał żużel do tego momentu, a góra trzech mocnych zawodników, którzy mogli gdzieś tam z Polakami współzawodniczyć faktycznie na jakimś wysokim poziomie, tak jak właśnie Rosjanie dwa razy wygrali z rzędu Speedway of Nations, to jakby no głównie mówi się, że po to to było stworzone.
A mogli nas najechać po prostu jak wcześniej. No. Mm.
Nie wiem, czy tutaj jest tak to podszyte tymi niciami, że tej zazdrości, żeby tutaj nie wygrywać i żeby podnieść rangę tego turnieju w Toruniu, żeby tam jeszcze oglądalność sobie podbić, żeby ta odległość Bartka dystans od Lindgrena była jak najmniejsza.
To o tą promocję żużla chodzi. To jeszcze przepraszam za swoje wcześniejsze słowa.
Więc nie wiem, czy to antypolskie znowu nagonka, czy to po prostu na oglądalność, wiadomo, oglądalnością idą reklamy i tak dalej, i tak dalej. Każdy sobie do kieszeni włoży.
A my głupi się tutaj sobie strzępimy języki i się kłócimy o to. No tak, no to się czegoś dzisiaj nauczyłem w takim razie. Wiem, że jeszcze mniej wiem. Patryku, w takim razie przejdźmy do już czysto sportowej strony tego turnieju. Trzeba powiedzieć, że to Vojens jednak w tym roku bynajmniej nie rozczarowało i tor, który był śliski, a potem nawet bardzo czy za śliski, jak w 18 biegu, sprawiał, no inaczej, dał możliwość wykazania się wszystkim w tej stawce, tym, którzy umią i tym, którzy nie.
Tak, to właśnie też mieliśmy krótką rozmowę przed wejściem na antenę, że faktycznie wydawałoby się, że faktycznie to wszystko było znakomicie, oglądało się i też te biegi z tymi słabszymi zawodnikami, których tutaj było, jak to pan Kerber tam wymienił, chyba z pół stawki w swoim felietonie. Faktycznie jakiś, przepraszam, z całym szacunkiem, <laughs> Kai Huckenbeck, Kwech, tak, Rasmus, Hansen i jeszcze można by wymieniać. Nilsson może też dołączyć do tego, chociaż niestety i Dudka <laughs> trzeba do tej grupy dołączyć, ale to tak trochę przypadkiem zupełnie. Spowodowało to, że ta stawka, która była, no jeszcze Lebiediew do tego, bo mówimy o zawodnikach jeszcze Basso, przepraszam jeszcze, którzy doszli do zawodników kontuzjowanych, tych, którzy nie mogli jechać, czy też tak jak właśnie Doyle w trakcie turnieju, czy wcześniej, spowodowało, że no, mieliśmy bardzo dużo mijanek na tych zawodnikach.
Tak, tak.
Jeżeli jakiś lepszy zawodnik, na przykład ten fenomenalny bieg, w którym to Vaculik wyjechał na pierwsze miejsce, to też całą tą gromadkę tych drugoligowych, w cudzysłowie, zawodników ominął. Mało było mijanek wśród tych najlepszych tuzów Grand Prix tego sezonu i jak to policzyłem sobie, że 11 mijanek było na takich właśnie słabych zawodnikach do 1 do 10 biegu, więc ostatecznie było 30, ale takich faktycznie, gdzie żarli się, chociaż ci słabi jak jechali, się tam ze sobą walczyli, też to jakoś wyglądało, ale Darkun. Trzecią ligę piłki nożną w Polsce też się jakoś ogląda czasami, ale jakby wiadomo, że <laughs> to trochę...
Panie, a klasę okręgową?
<laughs> A jak? Tam to jest dopiero prawdziwy futbol, więc jakby jak sobie to wyrugujemy, to wiadomo, że się działo, tylko że na poziomie, jakby już, nie wiem, porównywać prędkości na przykład, to czy umiejętności, no to dużo to było błędów, ale tak jak mówisz, też potem doszła ta woda.
Amerykański.
I koronnym przykładem jest 18 bieg, gdzie Frick, czyli zwycięzca nie jednej, chyba czy dwóch, tylko nawet turniejów Grand Prix i Vaculik, który dopiero co niedawno zwyciężył, Jeden i drugi uśliznął się, no przecież to nie jest tak, że brakuje umiejętności, tak? To ten tor był taki, a nie inny, więc było można popełniać dużo błędów, wykorzystywać je i wykorzystywać niedyspozycję tych słabszych zawodników.
No właśnie, wydaje się, że te błędy były popełniane bardziej wynikało to bardziej ze zdradliwego toru, chociaż zupełnie inną sytuację, choć też poniekąd podobną mamy, z nią mamy do czynienia w biegu piątym, bo tam jak pamiętamy Jason Doyle decyduje o końcu swojego udziału w tym turnieju. On tam jadąc, w kogo on wpadł? Na Lindgrena oczywiście, Fredka Lindgren, którego się trzymają takie sytuacje, on jak Kacper Tkocz wychodzi z tego i potem strzela wszystkich na mecie.
Tak.
No prawie tak było. W każdym razie Jason Doyle na wejściu w pierwszy łuk jechał za Fredką i powiem ci szczerze, że tam ludzie mówili na Twitterze, no część z nich przynajmniej o tym, że właśnie no znowu rudy, fałszywy, znowu próbuje wyeliminować, pomóc Zmarzlikowi tak naprawdę, eliminując Fredkę. Natomiast powiem ci szczerze, że z mojej optyki, czy w mojej optyce wyglądało to w ten sposób, że tam Jason nagle dostaje niesamowitego przyspieszenia. Eryk Jóźwiak coś na Twitterze pisał o szerokich tych oponach bezdętkowych właśnie, które inaczej prowadzą ten motocykl, ale tam za wielkiej winy w Doylu jako Doylu nie widzę, po prostu znalazł się w nieodpowiednim miejscu.
A ja właśnie sobie zapisałem w notatkach, nie wiem, czy wy też oglądaliście ten turniej, w drugim biegu było dokładnie to samo.
No.
On tak na żyletki przechodził za tylnym kołem swojego przeciwnika, że ja sobie z trzema wykrzyknikami zapisałem Doyle'a w drugim biegu, co on odwalił, że on tam nie roztrzaskał Hansena i dokładnie to samo, to jest 100% win Doyle'a, bo dokładnie to samo chciał zrobić na Lindgrenie, czyli śmignąć pół milimetra za jednym tylnym kołem, zrobić piękną akcję, ale się nie udało, bo się nadział po prostu.
A to prawda. No. Ale mi się wydaje, że no widzisz, ja się, znaczy inaczej, nie zgadzam się tutaj tylko w ten sposób, że uważam, że on nagle dostaje przyspieszenia, próbuje minąć, jest za mało po prostu miejsca, żeby minął po zewnętrznej Fredkę i się w niego
No, to miejsca, bo on tak właśnie próbuje, za szybko, na takich małych odległościach próbuje.
No dobra, ty mówisz, że i tak by... Czyli powinien o wiele, wiesz, 10 metrów dalej, tak? Za bandą. <laughs> Najlepiej. Nie, no dobra. Możemy się nie zgadzać tutaj, rzeczywiście on jeździ, to się zgadzam z tobą a propos tego drugiego biegu, ale to dobrze widzieć takiego Jasona, nie? W końcu można powiedzieć, że takie przewracanie się to...
Tak, to strach trochę, ale no naprawdę, to czasami takiego też potrzeba.
<laughs> No właśnie ta pierwsze, słuchaj, oprócz Doyle'a właśnie tego jego wykolegowania się, to pierwsze dwie serie to tak naprawdę mamy tutaj faworytów, którzy robią te punkty, bo oczywiście i Lebiedew i Hansen w biegu siódmym się pokazują, zresztą Hansen do końca kapitalnie jechał jak na przecież żółtodzioba, awansował do turnieju głównego, koniec końców siódme miejsce zrobił, ale widać, że i Madsen, i Jack Holder, który nie pamięta o swojej dłoni, i Matko Boska, Mikkel Michelsen, który w trzecim biegu najlepszy start wykręca w najlepszy czas, to i Bewley jadą, można powiedzieć to, czego można się spodziewać, a jedyny od wielu lat Polak w stawce generalnie sprawdza po nich ścieżki.
<laughs> No tak patrzyłem właśnie na siódmy bieg, kiedy to Dudek jechał z tymi słabszymi, jakby nie było, z tymi, którzy właśnie na doczepkę trochę za tych kontuzjowanych dzisiaj jechali, więc Hansen, Lebiedew, Kwech i Dudek, no ale niestety, no i nawet w takiej stawce przegrał z Kretesem i Hansen tutaj zdobywa swoją pierwszą trójkę. Nie wiem, czy w historii Grand Prix możliwe, jako dzika karta, Lebiedew drugi, Kwech przyjeżdża trzeci, jest tutaj też jedna mijanka, ale tak jak mówisz wcześniej, dobrze, że to nie jest, znaczy dobrze, to nie jest liga, gdzie się po prostu zarabia grubą kasę na każdym punkcie, bo to faktycznie w polu pokonanym zostają sami ci, którzy właśnie są z dzikimi kartami, czy to stałymi, czy tymi jednorazowymi, bo właśnie tak jak mówisz, Madsen, Vaculik pierwszy, potem jest Holder Doyle, potem jest Mikkelsen Bewley i za nimi właśnie ci, którzy, no nie licząc Dudka i Nilssona, którzy no Nilsson jeszcze też dzisiaj czasami fajnie się pokazywał, właśnie może z Dudkiem, to może też tak przesadzam, żeby go tu do jednego worka z tym Dudkiem dzisiaj wsadzać, ale też potem czwarty bieg Lambo, Lindgren, Fricke, też na końcu Lebiedew, więc tak się działo, aż potem mieliśmy bieg dziewiąty, gdzie z kolei Frick wygrywa, tam też trochę się dzieje, Dudek ostatecznie przyjeżdża trzeci, Rasmus ostatni, też tam są trzy mijanki, to są zapowiedzi najlepszego biegu tego turnieju, czyli bieg 10, gdzie mam aż 5 mijanek, tutaj Wacul właśnie niesamowicie, ale właśnie objeżdża tych, oprócz Nilssona, znowu go trochę doczepiam do tych najsłabszych, ale Basso, Lebiedewa mija, bo też strasznie traci na starcie i potem musi się napędzać. I niesamowita ta akcja po zewnętrznej.
To była taka akcja trochę tajowo-Woffindenowa, jak wcześniej z Cardiff bodaj, tak?
Tak.
Gdzie on po prostu po zewnętrznej jako jedyny w Bydgoszczy.
Albo Kwecha z tego, z Bydgoszczy.
Tak, jak kiedy Bierę i Bellego strzelił, to jeszcze o tym będzie.
Jeszcze przejdziemy do tego.
Oczywiście, że tak. Masz rację, Vaculik autorem z czwartej pozycji na pierwszą, autorem najlepszej mijanki, jeśli chodzi o ten mecz. No i mamy właśnie tak po trzech seriach tego Bewleya, Holdera, Madsena, Lambo. I w zasadzie jest jeszcze kilku zawodników, którzy mają szansę na to, żeby jeszcze zrobić tę pierwszą ósemkę, wjechać do półfinałów. Dla mnie właśnie w biegu 13 to ten Lambert się robi takim poważnym grajkiem do tego końcowego triumfu w rundzie zasadniczej, co zresztą się staje faktem, ale rzeczywiście w biegu 13 pokazuje, okej, na słabszych zawodników, więc może coś mnie zgubiło, ale powiem ci, że wizualnie wyglądał naprawdę pewnie, naprawdę bardzo dobrze sklejony z tym torem. Chociaż z drugiej strony czas nie był najlepszy. Myślę, że to po prostu dlatego, że jest 13 bieg i zaraz po równaniu, więc najbardziej ślisko.
No tak, potem mamy bieg 20, którym w ogóle, no to jest cały Leon, tak, który Albo w te, albo we w te, albo zaczyna słabo i potem musi podganiać, albo już tak się rozpędzi, że tak on tak odpuścił ten Darko 20 bieg, to się w głowie nie mieści, po prostu kompletnie go nie interesowało zdobycie żadnego punktu.
No.
I tam też Lambo wygrywa przed Dudkiem właśnie Basso i Leon tutaj przejeżdża ostatni Dudek, wtedy mija Basso i mamy i tak Leona już, który sobie zapewnił wcześniej awans do tych ćwierćfinałów, półfinału, przepraszam, i to jest właśnie kolejny ten bieg Lambo, w którym no właśnie, tak jak mówisz, tego zrezygnowanego już Madsena, już trochę rozleniwionego, bo dawno tak tyle punktów nie zdobył w fazie zasadniczej, więc te dwie trójeczki przywozi pod koniec. No ale co, jednak ostatecznie potem w półfinale wygrywa, przechodzi do finału razem z Lindgrenem. Tutaj z kolei Mikkelsen robi takie wielbłądy, że to jest jakaś <laughs> masakra. Wygrywa z pierwszej pozycji. Robi mniej więcej to samo w drugim łuku co Leon, tylko że Leon to robi z umysłem i jakby z wyczuciem takiego tego motocykla, a Mikkelsen myśli, że jak zapikuje, jak wszyscy się go wystraszą, wskoczą na bandę i po prostu wygra 3-0 ten bieg. Ale tak nie jest, bo się tak daleko wypuszcza, że wszyscy go mijają.
Ty powinieneś robić recenzję tych jazd żużlowców, powiem ci szczerze.
No, najpierw Lindgren,
Brakuje ci tego.
a potem Lambo, więc szkoda tego Mikkelsena, bo tak się odradzał, niby na swojej ziemi, ale szło mu dzisiaj.
No, oczywiście, szkoda też Wacula trochę, bo właśnie wspomniany przez ciebie bieg 18 to najpierw jego zsiądnięcie dość eleganckie, jak Kowalskiego w SGP2.
Tak.
Taki tutaj to samo się dzieje dzień wcześniej oczywiście, natomiast tutaj potem Frick, który też miał taki dziwny dość turniej, zsiada z motocykla w drugiej odsłonie tego biegu, obaj są wykluczeni i Lebiedew upada zresztą dwa razy, bo trochę tak po dojlowsku można powiedzieć, ale tam wyprostowujemy maszynę w biegu 10 i wpada, Boże, w Benjamina Basso. Ostatecznie to był ostatni łuk, więc Duńczyk dostaje 2 punkty, jest to wszystko zaliczone, ale tutaj też bieg 17 też mu nie szło. Janek Kwiech, kurczę, powiem ci szczerze, szkoda trochę, bo on będzie przecież w przyszłym sezonie prawdopodobnie jeździł w tym.
Dlaczego szkoda?
No tak szczerze mówiąc, to jak patrzę sobie, myślę sobie o tej Bydgoszczy, do której jeszcze przyjdziemy.
Że jest słaby?
<laughs> Nie, wiesz co, taka nieporadność trochę, bo nawet który to był bieg z Frickiem i Mikkelsenem, 15, gdzie tak naprawdę, tak jak powiedziałeś, te biegi sadzili, te wielbłądy sadzili zawodnicy mniej doświadczeni i to tak trochę wyglądało, kurczę, a w Bydgoszczy przecież, na której on się nie najeździł, to był kawał drania.
No niestety. No, przejdziemy do tego wybitnego meczu Kwecha z tego weekendu. No niestety to nie był ten turniej, nie był i jego, i nie był Lebiediewa. Lebiedew też troszeczkę się w tym turnieju odbił od tej czołówki, można powiedzieć, dosłownie i w przenośni. Basso pokazał się nawet, bo zrobił te 3 punkty w 3 biegach, więc też całkiem pozytywnie. No do tego, tak jak mówisz, ten Wacul nie wiadomo, co by było, gdyby dojechał w tym biegu dziewiątym. Niby no, to był pierwszy łuk, więc nic nie wiemy o tym biegu, co tam by się działo.
Ale no, jakby nie było, 7 punktów Fricka, dość przeciętny występ, chociaż dwie trójki i ten defekt, i to wykluczenie. I 7 punktów wystarczyło w tym turnieju do awansu. Dawno chyba nie było takiej sytuacji.
No była, można powiedzieć, bardzo wyrównana stawka, trochę dopomógł właśnie Martin Vaculik i mamy półfinały. Przejdźmy do nich w takim razie. Pierwszy bieg to oczywiście pierwszy półfinał, zwycięstwo Lindgrena, ale Lambert pojechał kapitalnie, czy to ten Mikkelsen tak strzelił takiego farfocla, że to Lambo wygląda jak TGV wokół niego i wjechał do finału?
No właśnie pierwszy to jest ten błąd w drugim łuku, gdzie tak zapikował, weszedł na pierwsze miejsce i zaraz stracił to na rzecz Fredki, a potem no to kolejny błąd, tak, bo Lambo wykorzystał to, że znowu na wyjściu z drugiego łuku popełnił błąd i temu pięknie wyjechał przed niego i go zamknął pod płotem i już tak naprawdę było po Mikkelsenie. Hansen w ogóle chyba się wystraszył tej całej zawieruchy, że w ogóle jest w półfinale, więc wystartował tak jak przykładając w tym sezonie Świdnicki Mateusz w każdym swoim biegu ligowym.
Czyli prosto do parkingu, tak?
Tak, <laughs> prawie. Więc no, tak się skończył bieg pierwszy półfinałowy, a z kolei drugi tutaj mamy mijankę też. Leon robi taki właśnie piczkę. Nie wiem, jak to zabrzmiało.
Jezus Maria.
Jako mała, że to mała pika.
Tego to już <laughs> witamy serdecznie.
W sensie, <laughs> że trochę coś... Dobra, Darku, ty może opowiesz.
Już przepraszam, już mi pęcherzyk poszedł, wiesz, żółciowy. <laughs> No dobrze, ten robi tam tę pikę małą, tak? <laughs> Chciałeś powiedzieć.
No,
Madsen zadziora, drugi łuk pod Frikę wjeżdża i oczywiście potem Frikę się defektuje.
tak jest.
Jack z ogromną przewagą ten bieg wygrywa i mamy finał. Finał, w którym mamy przede wszystkim bardzo odważnego Lindgrena. Jak ja go podziwiam w tym Grand Prix, no to aż do Falubazu go biorę, powiem ci szczerze, jutro, jeszcze dopłacam. Razem z psem sprzedaję, ale to, co Madsen potem odstawił, no to aż gratuluję, cieszę się ze szczęścia duńskich kibiców, no bo to tak jakby u nas właśnie nasz wygrał, a Madsen przecież Duńczyk nie wygrywa za często w tym Grand Prix i taka wisienka na tym torcie się na końcu zrobiła.
No Madsen, jak to powiedział chyba pan Korościel bodajże, czwarty raz w życiu dopiero wygrywa, więc no jak na takiego zawodnika tylu lat w czołówce to naprawdę niewiele. Ale właśnie on znowu tak, nie wiem, czy pamiętasz, Darku, czy wy, kochani, jak ten start wyglądał w tym finale, że tak nie marało, tak jakby, dobra, to ja ich puszczę, ale co? A może tutaj coś wykręcę przy krawężniku i nagle go tam porwało na to drugie miejsce i jechał na tym drugim i się tak wydawało, że tak już dojedzie. No ale właśnie, jak potem na tym trzecim okrążeniu, jak śmignął po zewnętrznej Fredkę, to nie wiem, czy widziałeś takie, że Fredka już przymykał drzwi, a ten tam nogę wstawił i uciekł mu i niesamowite to zwycięstwo. Cieszę się, bo charakterologicznie on do mnie nie przemawia pozytywnie, ten zawodnik. Nie lubię tych jego zachwytów na tym, jak robi świetne wyniki, kiedy to trzeba przegrywa, ale faktycznie no, zawodnik takiej klasy, bo takiej klasy wysokiej jest po prostu. Przydało mu się wygranie czegoś, chociaż troszeczkę obrośnie jeszcze w piórka, znowu będzie tłumaczył, że po co tam będzie zmieniał motocykle, jakieś ustawienia, jak to wszystko świetnie działa i ja wcale się nie dziwię tym tłumaczeniom i taki <laughs> finał nam nie pomoże, żeby jego jakoś skruszyło i żeby zrozumiał, że tam trzeba pomóc tej drużynie, a nie tylko samemu trzepać punkty i tysiące zlociszy, ale ja gratulacje, że dla Leona oczywiście, przez chłop z Wejherowa, tutaj swój chłop.
Trzeba będzie inaczej wyprostować.
Chociaż już chyba nie.
<laughs> I naszą babę nam skradł. Dobra, w każdym bądź razie masz rację, jeśli chodzi o klasyfikację generalną, to jak powiedziałeś, dzięki wspaniałomyślności naszych tutaj zawiadujących żużlem, co to chcą, żeby było sprawiedliwie i adekwatnie przede wszystkim. Mamy 6 punktów przewagi Bartosza Zmarzlika w Toruniu. Do tego na podium mamy póki co, ale z taką samą ilością punktów Martina Vaculika. Raczej bez szans kompletnie na, chyba że pierwsza trójka fatalnie zawody pojedzie, to wtedy ewentualnie Dan Bewley mógłby coś zrobić, ale myślę, że nierealne. No a Madsen rzeczony przez ciebie, tutaj 2 punkty tylko jest za Robertem Lambertem, który jest na 6. pozycji. Pytanie do ciebie, czy Bartosz Zmarzlik to obroni?
No jakby nie widzę tutaj innej opcji, bo jednak no, mówi się o tym, że faktycznie <laughs> musi być finał, tak?
Aha, to pisze SMS-a.
Bo z tego co kojarzę, jeżeli będzie nawet piątym zawodnikiem, a Fredka wygra, to wygrywa mistrzostwo. A więc tutaj trzeba się bać do tego finału, jak już trzeba wejść do finału, już wtedy przestajemy się bać, ale myślę, że spokojnie Bartek będzie miał już taką podwójną, jak nie potrójną, żeby nie powiedzieć, że nie, z racji tego, że to jest czwarty tytuł, to poczwórną, potem, że go wykluczyli, to po pięciokrotną, więc on będzie miał taką motywację, że wyższej nie trzeba. Zastanawiam się, jak to będzie z tym Lambertem, bo może o ten medal to nie powalczy, bo to jest strata tam 16 punktów do Vaculika i Holdera, ale będzie jednak u siebie na torze, więc pytanie, czy Madsen, będąc w takiej formie jak w tym turnieju, będzie skubał tego Lamberta o te szóste miejsce w tej walce o to, czy jednak Lambert, będąc u siebie na torze, no jednak wiadomo, że on nawet tutaj pokonywał w tym sezonie w playoffach Bartka Zmarzlika, że czy sobie poradzi, czy nie, po prostu.
Tak jest. A pytanie a propos Leona Madsena, bo jeżeli na przykład Leon nie wejdzie do pierwszej szóstki i nie wypchnie z niej albo Bewleya, albo Lamberta, chociaż Bewleya mógłby, no to mamy Janka Kwiecha, jeżeli Vaculik, dwóch z trójki, Vaculik, Doyle, Lambert, czyli Vaculik i Lambert póki co będą w pierwszej szóstce, to Jan Kwiech wjeżdża w przyszłym sezonie jako reprezentant Czech do Grand Prix. No ale jeżeli jeszcze Doyle się tam dostanie, no to wtedy będzie Przemo Pawlicki, chociaż Doyle ma stratę 9 punktów do szóstego Lamberta, chociaż jedzie do Torunia. Bartek Zmarzlik w Toruniu raczej tam rewelacyjnie nie jeździ, a Jason Doyle jednak być może coś sobie przypomni z tych swoich kątów starych i odjedzie dobry turniej. W każdym bądź razie Uff, co to będzie za zakończenie tego wszystkiego, wiesz, Cierniak też już praktycznie był pewny, już się całował z Gąską, chociaż to tak nie wypada, a jednak ledwo, ledwo obronił ten tytuł, bo Ratajczak wszystkim tam wykolegował. A tutaj Zmarzlik też wydawało się, że też to już jest formalność, a okazuje się, że nie do końca.
Tak, i z tego miejsca oczywiście gratuluję panu Mateuszowi Cierniakowi zdobycia tytułu i całej naszej trójcy na podium, czyli właśnie Srebrnego Ratajczaka i płacz, chłopie, jak tam tata nie pozwolił, i Kowalskiego Bartłomieja, oczywiście im też gratulujemy, bo naprawdę emocje były, no ten twist na końcu i te łzy radości Matiego niesamowite, więc z całego serca.
Tak jest. Kung fu, tak jest.
Zresztą pamiętasz, Darku, rozmawiałem z nim w zeszłym roku, jak już tam życzyłem mu tego tytułu, już to było blisko.
Mm.
W tym roku też go złapałem w Toruniu, kiedy był przed tym ostatnią rundą, więc jakby ja nie wiem, czy my jesteśmy <clears throat> po prostu <laughs> amuletami takimi, czy właśnie, czy my jesteśmy tą koniczynką, która jednak ciągnie w dół i przez szczęście tylko
Czyli już wiemy dlaczego. Ledwo, ledwo wygrał. Ty myślisz, że on płakał dlaczego? A Wiktor Przyjemski w Bydgoszczy też nie przez spadek. No co ty? W sensie nie, brak awansu.
wywiad znowu. A.
No. <laughs> Bywa, bywa. To co w takim razie, kochani? Chyba przejdziemy sobie, skończymy ten temat Grand Prix. Oczywiście zachęcamy was, bo tak cicho trochę pozdrawiamy serdecznie oczywiście wszystkich. Co będzie za Emilem i Artiomem, nie wiemy. Jeszcze do nas nie dzwonił pan Piotr Szymański i inni, ale myślę, że ciężko chyba, co? Jeszcze w tym przyszłym sezonie ich dokoptować.
Ja myślę, że ciężko, powiem tak, że to nawet nie chodzi o klimat, Darku, tylko teraz kwestię jakby natury prawnej moim zdaniem trzeba rozwiązać, bo ja sobie nie wyobrażam, że oni ładują się jako Polacy i zabierają
Jeszcze nie ma klimatu. A. Neutralna flaga, neutralny Kevlar. Z państwa Infinity.
być może, ale no jak patrzymy sobie na turnieje tenisowe największe na świecie, gdzie jak sobie ostatnio liczyłem w US Open grało chyba, nie wiem, 30 tenisistek z Rosji, z Białorusi, tak?
Mm.
Tam z 20 tenisistów czy 15 z Rosji. Tam się nikogo to nie bije, a wiadomo, że kto jest skąd, tak? I przez tyle lat grają. No więc ja myślę, że nie ma mowy, żeby oni wzięli miejsce na przykład takiego, nie wiem, Woźniaka czy nie wiem, Dudka i na rzecz tych Polaków weszliby właśnie Artiom i Emil.
Mm.
Trzeba zrobić jakąś furtkę dla nich, po prostu i tyle. Tylko teraz kwestia usiąść z prawnikami i to rozwiązać.
Może egzamin z Adama Mickiewicza, ale to tylko tak głośno strzelam. No dobrze, <laughs> w takim razie. Nie, ja rozumiem, oczywiście, że żartuję.
Bo inaczej, bo ja teraz porównam jeszcze ostatnie słowo a propos Grand Prix, bo jeżeli nie dołożymy tych dwóch zawodników do tego turnieju, No to kolejne lata w Grand Prix będą mniej więcej tak jak ten turniej w VOJENS, że ci najsłabsi po prostu będą na pastwę losu tylko żeby łatwy punkt złapali ci najlepsi i tak będzie Bartek po prostu pobijał wszystkie rekordy, bo wykluczyliśmy mu całą najlepszą konkurencję.
No. Tak jest. To jest.
Tyle.
Bartosz Zmarzlik i 15 nie dojdę, tak? To twoje słowa. To tyle, <laughs> jeśli chodzi o Grand Prix. Tym kontrowersyjnym akcentem kończymy tę część naszego programu.